Partnerem relacji jest Polska Grupa Sklepów Spożywczych Horten.
Dobra. Jest z nami trener Adrian Siemieniec. Trenerze, no trochę czekaliśmy na to domowe zwycięstwo i można powiedzieć w końcu przyszło. Cenne zwycięstwo, bo oddalamy się od tej czerwonej strefy, no i też chyba takie ważne na przełamanie morali, bo trochę też na tą wygraną musieliśmy poczekać.
No zgadza się, cieszymy się bardzo dzisiaj, bardzo mocno dzisiaj zespół pracował na tą wygraną. Oczywiście ten mecz miał różne fazy, tak jak szliśmy tutaj do wywiadu, słusznie stwierdziłeś, że analogia między tym meczem a tym z Lechią Tomaszów też u siebie była, jest analogia między tymi meczami, z tą różnicą, że dzisiaj powiedzmy przeciwnik w tym momencie, kiedy go dopuściliśmy do sytuacji, nie wykorzystał albo pomagał nam Bartek Żynel, a, a my wcześniej po prostu musimy taki mecz zamknąć. Nie chcieliśmy się dzisiaj na tym bezpośrednio po meczu skupiać, bo w tej rundzie mało mamy tych momentów takiej radości, więc wrócimy do tego w poniedziałek i o tym porozmawiamy.
Kolejny taki pozytywny aspekt jest taki, że jeżeli dobrze liczę, trzeci mecz na zero z tyłu, bo po meczu z Olimpią Zambrów i po meczu z Pelikanem Łowicz pierwszy raz u siebie nie traciłem bramki.
No to zdecydowanie to cieszy, bo no bo widzimy, jaka jest piłka. No, ta nieskuteczność nasza dalej gdzieś tam funkcjonuje, ale, ale można też wygrać jeden zero przy założeniu oczywiście, że nie traci się bramek, a to w piłce, wydaje mi się, dzisiejszej piłce jest najtrudniejsze tych bramek nie tracić. E, oczywiście nie chcę mówić sloganów, że pracujemy nad tym, oczywiście, że pracujemy, wszyscy nad tym pracują. E, e, ważne, że, że powoli widać efekty tej pracy i zmierzamy, zmierzamy w dobrym kierunku.
Jak istotne dla kwestii mentalnej było to dzisiejsze zwycięstwo, bo wszyscy pamiętamy przed tygodniem ta porażka dwa trzy w Ostródzie, gdzie jednak mierzyliśmy się ze spadkowiczem z drugiej ligi. Dwa tygodnie temu ten bardzo pechowy remis z Lechią Tomaszów Mazowiecki, no na pewno to nie pomagało moralom.
No zgadza się, na pewno bezpośrednio po analizie tego meczu z Sokołem, bezpośrednio po meczu wydawało się, że pechowe. Potem jak człowiek ogląda, już analizuje bardzo dokładnie mecz i, i widzi każdą fazę tego spotkania, to, to gdzieś te przyczyny porażki znajduje i bardzo się cieszę, że, Że dzisiaj byliśmy w stanie dobrze zareagować jako drużyna i, i zapracowaliśmy bardzo ciężko na to zwycięstwo. Było widać u nas bardzo dużą determinację, duże zaangażowanie i to nam trochę dzisiaj też oddało, bo, bo wykonaliśmy dzisiaj kawał, kawał roboty, chłopaki wykonali kawał roboty, żeby ten mecz dzisiaj wygrać po prostu.
To jeszcze zapytam o dwa nazwiska z rocznika dwa tysiące piątego. Damian Wojdakowski, który już parę meczów zagrał w drużynie Celio, w drużynie waszej, najlepszy napastnik Celio U osiemnaście, a także debiutant, czyli Oskar Lipiński.
No tak, no cały, na bieżąco obserwujemy zawodników na poziomie Centralnej Ligi Juniorów. Przychodzi w pewnym momencie taki czas, gdzie oni coraz mocniej poprzez wynik, poprzez występy w zespołach juniorskich pukają do tego, żeby, żeby zacząć im dawać szansę na poziomie piłki seniorskiej, ale e, dzisiaj tu byli, bo, bo na to zapracowali. To, to nie jest tak, że, że ktoś po prostu im dał coś za darmo, ale też z drugiej strony to są dopiero ich pierwsze kroki i bardzo dużo pracy przed nimi, żeby, żeby w tej trzeciej lidze grać, a potem powiedzmy na wyższym poziomie rozgrywkowym, tak, bo to jest docelowo cel nasz, ich i, i klubu. E, Ale w moim odczuciu różnica między, między juniorami a, a piłką seniorską nawet na poziomie trzeciej ligi jest, jest bardzo duża i e, nawet nie tyle co powiedzmy w jakości gry, to oczywiście też jest, ale, ale w kontekście intensywności, intensywności meczu to, e, to jest duża różnica i to jest największy przeskok dla tych chłopaków i tego muszą się uczyć, ale e, samym treningiem ciężko jest to zrobić, muszą dostać swoje szanse, minuty w meczach i byleby dalej pracowali na to i cierpliwie czekali na kolejne szanse.
Partnerem relacji jest Polska Grupa Sklepów Spożywczych Horten.